Dane gospodarcze nie kłamią. Mimo COVID-u i wojny na Ukrainie w latach 2021 do 2023 nasza gospodarka była coraz bardziej konkurencyjna. Produkowaliśmy coraz lepsze i tańsze produkty, zdobywaliśmy rynki, to u nas powstawały miejsca pracy, rósł eksport. Ale to już historia.
Szwajcarska Szkoła Biznesu podaje, że w 2021 roku Polska była na 47. miejscu na świecie pod względem konkurencyjności. Rok później spadliśmy na 50. miejsce, by w 2023 podskoczyć aż o 7 pozycji. Zjazd rozpoczął się pod rządami uśmiechniętej koalicji i dziś jesteśmy na 52. pozycji.
Równocześnie Konferencja Narodów Zjednoczonych do spraw Handlu i Rozwoju poinformowała o dramatycznym spadku zagranicznych inwestycji w Polsce.
Mimo wojny na Ukrainie i kryzysu związanego z pandemią COVID-19 w latach 2021 i 2022 do Polski co roku napływały inwestycje rzędu 30 miliardów dolarów, a w 2023 roku mniej niż połowa tej kwoty, zaledwie 12 miliardów dolarów.
Czy fatalne dane za ubiegły rok to przypadek? A może konsekwencja działań politycznych? W 2023 roku bez Polski nie było rozmowy o kwestiach regionalnych, obronnych czy pomocy dla walczącej Ukrainy. Dziś szef polskiego rządu jedzie do Kijowa w osobnym wagonie. Na miejscu jest pomijany i wyganiany, by nie przeszkadzał w poważnych rozmowach. Jeszcze 2 lata temu nasi sojusznicy słuchali w skupieniu, co przedstawiciele Polski mówią na forum Unii Europejskiej i Paktu Północnoatlantyckiego. Co się zmieniło?
Grzechem założycielskim jest formuła powstania tego rządu. Został on wykreowany przy finansowym, technicznym, politycznym wsparciu rządów niektórych państw członkowskich Unii Europejskiej. Poprzez to dzisiaj członkowie polskiego rządu nie są traktowani w Unii Europejskiej jako partnerzy, są traktowani jako wykonawcy, podwykonawcy. Mamy do czynienia z bezobjawową polską prezydencją. Mamy do czynienia z wykluczeniem Polski, polskiego rządu z najważniejszych rozmów w sprawie przyszłości Ukrainy.
On już jest po pierwsze niechciany w Europie, po drugie coraz mniej tolerowany także przez przystawki, ale również przez ludzi ze swego otoczenia. I on w tej chwili podejmuje walkę o swoją głowę kosztem zdewastowania i zniszczenia do końca instytucji państwa polskiego.
Za kilka dni kończy się polska prezydencja w Unii Europejskiej. Chyba po raz pierwszy kraj sprawujący ten urząd unikał inicjowania polityki europejskiej. Symbolem jest rezygnacja z organizacji w Polsce Nieformalnego szczytu Unii. O powodach można tylko spekulować. W mediach pojawiła się teoria, że Donald Tusk nie chciał, by prezydent Andrzej Duda witał szefów rządów państw członkowskich. W konsekwencji Tusk jest pomijany nie tylko w pociągu do Kijowa, ale też w toczonych teraz negocjacjach dotyczących sytuacji na Bliskim Wschodzie. Wczoraj spotkali się minister spraw zagranicznych Niemiec Johann Wadephul, Wielkiej Brytanii David Lammy, Francji Jean-Noël Barrot oraz Kaja Kallas z Komisji Europejskiej. Radosława Sikorskiego nie zaproszono. Skutki bierności w polityce zagranicznej odczuwamy już w naszych kieszeniach.
Ta zapaść w obrębie relacji międzynarodowych powoduje ograniczenie dopływu środków finansowych, niezawieranie nowych kontraktów, wycofywanie się inwestorów, zwolnienia w zakładach pracy, wzrost cen. To wszystko niszczy polską gospodarkę, a także obniża bezpieczeństwo, a poprzez to również powoduje wycofywanie się inwestorów, brak napływu środków finansowych do Polski.
W drugiej turze wyborów prezydenckich miliony Polaków wystawiły ocenę rządowi Donalda Tuska. Niedostateczną. Aleksander Wierzejski, Republika.